Znowu mam zablokowane konto i kolejną prośbę o wyjaśnienia. Przecież ja tylko regularnie wpłacam gotówkę we wpłatomacie. Po 9, czasem 8 tysięcy złotych. Nigdy nie przekroczyłem 15 tysięcy złotych. To są moje pieniądze, moje prywatne konto. Mogę robić z nim, co chcę. Tak mi po prostu wygodnie. A gotówka to chyba nie przestępstwo, prawda? Rozumiem, że tak panu wygodniej, ale system AML nie został zaprojektowany dla wygody, tylko do wykrywania schematów obchodzenia prawa. Jakiego obchodzenia? Przecież żadnego limitu nie złamałem i wpłacam na swoje prywatne konto. Limit 15 tysięcy złotych gotówki dotyczy tylko transakcji między przedsiębiorcami, a pan nie prowadzi firmy, więc ten limit w ogóle pana nie dotyczy. Poza tym nasze systemy wykryły powtarzające się wpłaty gotówkowe w bardzo podobnych kwotach co kilka dni. To tak zwane transakcje powiązane, klasyczny sygnał strukturyzacji. Ale ja tylko rozbiłem jedną większą kwotę na kilka mniejszych, swoich własnych pieniędzy. No właśnie, dla systemu to wygląda jak próba strukturyzacji, czyli świadomego dzielenia transakcji gotówkowej na mniejsze kwoty, by uniknąć wykrycia. W takiej sytuacji mamy obowiązek zgłosić ją do Generalnego Inspektora Informacji Finansowej. Czyli co, przez to będzie jakaś kontrola mojego prywatnego konta, tak? Być może. GIF przekazuje podejrzane przypadki dalej, najczęściej do Urzędu Skarbowego, a oni już mają swoje procedury. Bo jeśli te wpłaty nie mają pokrycia w pańskich deklarowanych dochodach, mogą uznać je za przychód nieujawniony. A przychód nieujawniony to 75% podatku i to już nie bank się czepia, tylko państwo. Strukturyzacja to czerwona flaga dla systemów AML. Dokumentuj każdą wpłatę. Obserwuj mnie, żeby nie płacić za niewiedzę.